Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Ludu Boży, przyjmijcie Boże wezwanie z uwagą i pilnością. Boża miłość wzywa każdego człowieka, by z wiarą podjął na nowo Jego wezwania i by w ten sposób nie pozwolić, aby zło w was wniknęło i wciągnęło was do swojej służby. Nasza Królowa i Matka Niebios i Ziemi wstawia się za wami, za swoimi dziećmi, choć jesteście ludem ubłoconym światowością, kochającym grzech i identyfikującym się z nowymi i grzesznymi regułami, które demon wam subtelnie narzuca, by was zmiażdżyć. Nie każdy, kto mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Mateusz 7, 21. Ileż panuje racjonalizmu wobec Bożych wezwań, które pozwolono otrzymać temu pokoleniu. Wielka liczba ludzi chodzi po ziemi, nie zwracając uwagi na to, co Boża wola pozwala im wiedzieć, po to, by się przygotowali. Inni czytają i mówią, że wierzą, ale w głębi siebie są tornadami wątpliwości. Byłoby lepiej dla tego, kto nie wierzy, odrzucić tego, kto nie wierzy dobrze i go nie przyjmować, ale nie szydzić z tego słowa. Bądźcie pewni Bożej pomocy w każdej chwili, gdyż ci, co przyjmują ostrzeżenia z szacunkiem, trwają w już i jeszcze nie osobistego nawrócenia. Ta chwila otwarła drzwi, aby weszło w ludzkość to, co musi się wypełnić. Ludu Boga, jesteście Jego ludem, wobec tego trwajcie, nie będąc porzuconymi na pastwę nieszczęść. Dlatego jesteście ostrzegani, abyście się przygotowali. To, co nadchodzi i to, co już nadeszło, jest silne i potrzeba mocy, wiary, miłości Boga obecnej w każdym człowieku, abyście się już nie czuli zagrożeni przez dom Ojca i Jego zapowiedzi, lecz abyście się czuli ostrzeżeni z miłości.
Niektórzy ludzie czują się rozczarowani wobec oczekiwania, któremu jest poddany Kościół. To oczekiwanie się skróciło wobec, czy też z powodu mocy zła nad światem. Ale zapominają, że Bóg nie porzuca swego ludu i pozwala, by to wszystko, co zostało zapowiedziane, nastąpiło. Są to bezbożnictwo, herezje, znieważanie tego, co reprezentuje Boga, świętokradztwa, nadchodzące prześladowania, zarazy, plagi, wojna, klęski głodu, wielkie trzęsienia ziemi i różne inne efekty w przyrodzie. Zmieniają Słowo Boże ci, którzy robią ze świątyń domy żmii i nierządu. Ci, którzy oddalają wiernych od świątyń i je zamykają, aby wierni czuli się ślepi. Dlatego potrzebna jest wiara i oddanie się bez miary naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. Potrzebna jest cisza, aby słuchać Ducha Świętego, który was wspomaga. Kościół jako ciało mistyczne i wsparcie świętej reszty będzie musiał zacząć od nowa jako maleńki Kościół i rozszerzyć się na nowo po prześladowaniu Antychrysta i po oczyszczeniu, które uczyni was cennymi perłami. Trzeba koniecznie wykuć ludzi o mocnej wierze, dając im poznać to, co już, posuwając się naprzód, nadchodzi na lud Boży i się rozszerza po całej ziemi. Módlcie się, ludu Boży. Pokorni są pogardzani i prześladowani. Głupi są przyjmowani dla swej elokwencji w swej własnej upartości, gdzie głupi narzucają się ze swym pustym duchem. Módlcie się, ludu Boży. Wichry zła powalają dobrego człowieka, doprowadzają ludzkość do szaleństwa, obalając gospodarkę światową i występuje jawnie nieprawy, oferując ludziom stabilność gospodarczą, jedną religię, jeden rząd, jedną walutę. Módlcie się, ludu Boży. Antychryst działa w porozumieniu z możnymi tej ziemi, przygotowując swoje światowe ukazanie się.
Rzadkość wiary ułatwia mu bycie przyjętym bez trudności. Módlcie się, ludu Boży. Początkowe chwile powalają ludzi małej wiary, czynią ich łupem sideł demona, odbierając im pokój serca, napełniają ich pychą, którą bezlitośnie rozprzestrzeniają. Módlcie się, ludu Boży. Wulkan Yellowstone się budzi. Módlcie się, ludu Boży. Módlcie się z powodu nieprzewidzianych i nieznanych zjawisk przyrodniczych, które narastają i są niewytłumaczalne dla nauki. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się. Z Watykanu wychodzi pewna wiadomość i wstrząsa ludem Bożym. Zamęt w Kościele się zwiększa. Lud Boży lamentuje. Ludzka pycha ignoruje i spogląda z obojętnością na to, co wobec ludzkości konstruuje elita światowa, aby powtórzyć Holokaust. Człowiek żyje głuchy, ślepy i niemy. Gdy się obudzi, czas zdąży już minąć i to, czym pogardzał, będzie dlań przyczyną płaczu. Zbliżają się chwile tragedii spowodowanych przez przyrodę. Następują wielkie trzęsienia ziemi, a ludzie zdegenerowani przez swoje ego pozwolili, by ich serce się zatwardziło i by wniknęły w nie wody, które paraliżują w człowieku Bożą miłość. Boże miłosierdzie was wzywa. Oczekuje was jak syna marnotrawnego. Rozum nakłania was do nawrócenia. Serce wzywa was do porzucenia zatwardziałości, a zmysły nie chcą być wykorzystywane do zła. Jedno jest wezwanie. Nawróćcie się. Wróćcie na właściwą drogę, zanim demon was opanuje i doprowadzi was do działania wbrew Bożym zamysłom. Nie lękajcie się, trzymajcie wiarę w górze. Nie bądźcie dalej ludźmi należącymi do zła, ale dobra. Ludu Boży, nie lękajcie się, nie jesteście sami. Módlcie się do naszej i waszej królowej matki. Nie lękajcie się.
Ona jest z wami. Na koniec jej niepokalane serce zatriumfuje. Błogosławię was. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, dano mi wizję, w której zobaczyłam wielkie tragedie na ziemi. Spełnienie się oczekiwanych proroctw. Siła przyrody jest oszałamiająca. Paraliżuje część ludzkości. Zdobywa władzę zło, zatracenie człowieka. Wielki lament na całej ziemi. Lament maleńkiej reszty wiernej Chrystusowi i Jego Matce. Wojna zostaje ogłoszona i ludzkość się destabilizuje. Wychodzą na jaw niespodziewane narzędzia zagłady, wywołując przerażenie. Duchowość mieszka w niewielu ludziach. Słowa Bożego prawie się nie słucha, jest zakazane i człowiek musi go niestrudzenie szukać, aż nawet pośród skał, gdzie nie są widziani. Centrum chrześcijaństwa jest rozdarte, przychodzi zdrada i schizma. Katechon, ten, który powstrzymuje Antychrysta, 2 Tesaloniczan 2:6, otrzymuje siłę z góry dla podtrzymania reszty. Przychodzi jego koniec i schizma się rozszerza. Po długim cierpieniu przychodzi Boży pokój. Amen. 9 luty 2021.